Serwusik, przede mną i przed Wami radiomagnetofon boombox Sharp O, widoczny jak byk, G F model pięć cztery pięć cztery. Dość spoko radio, radiomagnetofon, ja już go jakiś czas temu nabyłem drogą kupna od pewnego mojego znajomego, który rzeczywiście ma troszeczkę różnych tych właśnie sprzętu audio.
Chcesz dołączyć do mojej grupy o audio na Facebook? Wpisz w wyszukiwarkę zaznaczony tekst na niebiesko i wyślij prośbę.
Pokażę i opiszę pokrótce, z czego się składa ten radiomagnetofon. Należy zwrócić uwagę na dwudrożne głośniki. Jeden taki wysokotonowy, chociaż go tutaj nie widać bardzo, i oczywiście tutaj nisko-średniotonowy. Z lewej i z prawej strony magnetofon stereofoniczny. Niestety, jak widać tutaj taki ubytek tego plastiku, szkoda. No ale cóż, mi to też tam nie przeszkadza, bo jest to pewien rodzaj takiego, można powiedzieć, historii, bo gdzieś tam coś musiało być nie tak podczas transportu. Zresztą nie wiem, trudno mi powiedzieć, co się wydarzyło, że jest taki ubytek właśnie na osłonie klapki magnetofonowej do kasety magnetofonowej. A więc idziemy sobie z opisu funkcji. Jak widzicie od lewej to jest stop, wiadomo, nagrywanie, odtwarzanie, przewijanie w lewo, przewijanie w prawo i pauza. A co my tu mamy na górze? Na górze mamy potencjometr od głośności. I jak widać tutaj do pewnego momentu jest zaznaczony loudness, czyli kontur filtr, którego kurna ja sam osobiście nie znoszę, nie darzę sympatią i uczuciem, zresztą wzajemnością. <laughs> I następnie mamy regulacja balansu, równoważnik, czyli lewo, prawo, wysokie tony bodajże, tutaj mamy y, niskie i wysokie, Prze- wyłączanie, przełączanie na radio i na radio i magnetofon. Następnie możemy sobie włączyć stereo albo mono i ostatni taki klawisz przełączający zakresy fal radiowych. Co najlepsze, to trzeba zwrócić na uwagę, że jest dość duża czytelna skala i jest górny zakres od osiem osiem do sto osiem megaherca. Wiadomo, to jest produkt prawdopodobnie japoński. Z lat osiemdziesiątych to jest druga połowa albo okolice.
Czy podobają Ci moje filmy? Czy uważasz, że otrzymałeś niezbędną wiedzę na moich filmach? Czy chcesz wspomóc moją dotychczasową twórczość?
Proszę o kliknięcie w linki do programu partnerskiego ceneo, w jakim jestem. Mi coś kapnie, Ciebie nic nie kosztuje. Serdecznie Ci za czynność dziękuję.
osiemdziesiątego piątego roku rok produkcji.
Wróciłem sobie ten magnetofon, radiomagnetofon z tyłu. Jak możecie zauważyć, troszeczkę danych technicznych. Niby ma sześć, przepraszam, no tak, no sześć baterii można sobie włożyć te drugie, te grube, du-, duże R dwadzieścia tak zwane. Pobór mocy dwadzieścia pięć watów, więc to jest niedużo, naprawdę niedużo. Jest tutaj napisane Made in Japan, Fabrique au Japon, czyli prawdopodobnie to jest język francuski. No i oczywiście informacje takie, a nie inne. Co najważniejsze, to jest cała antena. Ja ją próbuję wyciągnąć, pokażę Wam. Calutka, nie jest pourywana, ani nic z tych rzeczy. Jak widzicie, tutaj właśnie ta antena jest cała, co mnie też niezmiernie cieszy, bo jest problem właśnie często gęsto z tymi antenami. Dlatego naprawdę jest czym się tutaj chwalić. Jeszcze pokażę oczywiście z innego punktu. Aha, już sobie odarłem ścianę, ale to nic. Tego nie było oczywiście. Co my tu mamy? Mamy tu przede wszystkim wejście słuchawkowe i możemy sobie podłączyć, jak widzicie, wejścia głośnikowe od czterech bodajże do ośmiu ohmów. Jak sami widzicie, tu oczywiście jest gniazdo tak zwana ósemka na zasilanie, wyprowadzenie do sieci dwieście trzydzieści woltów. Co jak tutaj widać, że od dwustu dwudziestu do dwustu czterdziestu może pracować niby, ale wiadomo, że skoki napięcia po, e, mogą być większe. Następnie sobie obrócę i damy z prawej strony. Proszę bardzo. Tu mamy, tu mamy, nie wiem co to jest, powiem szczerze. Ten, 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 ten potencjometr, regulacja od czegoś, fine tuning, czyli być może to będzie jakieś dostosowanie do lepsze do stacji. I tutaj oczywiście od szukania pokrętło stacji na fal radiowych. Próbujemy sobie go podłączyć.
Radio podłączone do sieci. Coś się dzieje, coś można usłyszeć.
Oczywiście ja go tutaj próbuję dać mu, no ja, no tak, no. Potencjometr chrzeszczy do wymiany albo do naprawy. Lepiej naprawić niż go wymienić. Coś odbiera. Ale nie jest to też na tyle sygnał dobry, żeby, jak słyszycie sami, sami jest radio, tak naprawdę cały radiomagnetofon do przejrzenia, bo już ma swoje lata i niestety trzeba do niego zajrzeć co i jak. Tutaj niby jakąś radiostację odbiera, ale nie będziemy tutaj słuchać, bo YouTube może mi zablokować. Przełączmy sobie teraz na e, odtwarzanie magnetofonu. Ciekawe, czy ono działa. Oczywiście tak sobie to wygląda, jest to całe usypione. Trzeba by było wyczyścić porządnie, ładnie. Jak będzie czas, chęci, to wtedy do niego zasiądę. Zobaczymy, co teraz powie nam. No i oczywiście nie działa. Haha. No cóż, trudno. Trzeba będzie go tak naprawdę wziąć i przeserwisować, żeby odtwarzanie działało.
To by było na tyle. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, dziękuję Ci ślicznie za uwagę, za Twój czas. Pamiętaj o subskrypcji, polubieniu tego filmu oraz udostępnieniu. A jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz proszę nasadka. O, po prostu. Trzymajcie się, na razisko i hej.